Cześć wszystkim, witam was w poradniku, jak przejść Age of Defense. Dlaczego poradnik, mimo tego, że gra jest właściwie dosyć prosta? Nikt na YouTube nie pokazał, jak jej przejść, po prostu. No to dobra, jeżeli ktoś, tak jak ja, miał problem, żeby przejść tą grę, no to w tym filmie dowie się, jak przejść ją na dobrą sprawę na trzy różne sposoby, co należy w tej grze kupować, żeby nie zmarnować punktów, a żeby grało się jak najłatwiej. No to tak, dwa podstawowe podpowiedzi, które są dla każdego sposobu właściwie istotne, czyli kupowanie jednego rodzaju broni zawsze, to jest ta pierwsza podpowiedź. Druga, rozszerzenie ekranu do boku. Kupowanie jednego rodzaju broni jest o tyle ważne, ponieważ w grze jest ten niemiłosierny system, który sprawia, że dla łuku oraz broni palnej, jeżeli nie używamy któregoś z tych rodzajów broni, to po wykorzystaniu nam się w ogóle nie ładuje. Musimy przeczekać po prostu na tej broni, żeby nam się ona naładowała. No i to de facto sprawia, że kupowanie różnych rodzajów jest nieopłacalne, bo po prostu nam się to nie zwróci i nie będziemy i tak w stanie wykorzystać pełnego potencjału, jak mogłoby się wydawać, że dałoby radę. Co do natomiast rozszerzenia ekranu do boków ekranu, a może i nawet jeszcze bardziej zmniejszenia okienka, żeby było ono jak najszersze, ta podpowiedź jest związana z tym, że przeciwnicy, jak to zaprojektowani w gierce, muszą się zacząć gdzieś pojawiać. I w przypadku tej gry ich takie miejsce pojawiania się jest no trochę dalej, a nawet może o wiele dalej od głównego ekranu gry. Dlatego jeżeli się dosyć rozszerzy to okno, to po prostu widać tych przeciwników, jak nadchodzą z dalszej odległości, no co sprawia, że możemy ich na dobrą sprawę pozbyć się nieco szybciej, co też pomaga w przejściu tej gry. No, to tyle, jeżeli chodzi o ogólne porady. Jeżeli ktoś na nich samych chce już spróbować podejść do tej gry, to proszę bardzo. A jeżeli ktoś, nie wiem, próbował, a i tak mu nie wyszło, no to teraz przejdziemy do tych trzech sposobów po kolei, jak tą grę rozwalić. Zanim przejdziemy do tego, jak przejść tą grę na te trzy sposoby i objaśnienia tych trzech sposobów, jeżeli ktoś, to od razu mówię, że na końcu filmu będzie tabelka z tym, co kupowałem każdego dnia dla każdego ze sposobów, żeby po prostu było takie rozeznanie, co kiedy moim zdaniem było najlepiej kupować. Pierwszy sposób, wydaje mi się, że chyba najprostszy, ale nie najlepszy, to jest korzystanie z wyłącznie broni białej. Broni palnej.
Broń palna odblokowuje się dopiero po zdobyciu chyba około 30-32 punktów, więc kilka rund niestety trzeba ponawalać kamyczkiem, innego <laughs> sposobu nie ma. Ale kiedy już zarobimy na pierwszą broń palną, no to przeciwnicy mają przerąbane. Dlatego tak, przy sposobie korzystania z broni palnej wykupujemy podstawowo, priorytetowo same bronie palne i maksymalnie do bazuki, ponieważ ostatnia broń to jest jakiś laserek śmieszny i on generalnie jest do dupy, <laughs> zwyczajnie. Nie opłaca się go kupować, lepiej wykorzystać to chociażby na zwiększenie żywotności bazy czy inne rzeczy. Jeżeli uznamy, że nie chcemy już kupować dalszej broni palnej, bo powiedzmy, nie wiem, nie daje nam aż tak dużo, a moglibyśmy parę innych rzeczy, albo na przykład mamy po prostu wolne punkty, które chcemy na coś wykorzystać, jak najbardziej można wykupić specjalne efekty. I są ich dwa rodzaje. Górny nie opłaca się dla broni palnej prawie w ogóle poza pierwszym ulepszeniem, a dolny opłaca się do samego końca. Dlatego jeżeli chcemy, to najlepiej ulepszyć te efekty dolne, a te górne, no nie wiem, pokupować jak już zdobędziemy tą bazukę, wszystkie dolne efekty. No chyba że będziemy mieli naprawdę za dużo punktów, ale powiem wam tak, kupowanie górnego rzędu specjalnych ulepszeń w pewnym momencie jest dosyć tragiczne w skutkach, ponieważ nagle nasza broń palna robi mniej niż by mogła. Nie wiem, dlaczego to jest tak skonstruowane, ale odbijanie strzał, czyli z tego co pamiętam drugie ulepszenie, bardziej szkodzi niż pomaga w przypadku tego rodzaju broni. No, a kiedy już mamy wszystkie bronie ulepszone i wszystkie specjalne efekty, no to możemy ulepszać bazę, żeby być bardziej odpornym, gdyby za dużo wrogów nagle zaczęło się pojawiać. I ponieważ broń palna jest ładująca się, no to nie unikniemy na z paru przeciwników, którzy nie będą mogli zostać pokonani, bo nam się będzie broń ładować. Dlatego w takich wypadkach po prostu używamy od razu zaklęcia, który zazwyczaj powinno pozbyć się większości wrogów. <laughs> No i powinno nam to dać wystarczająco czasu, żeby obronić się przed kolejnymi falami.
Jeżeli chodzi o to, co się zupełnie nie opłaca, bo jest taka rzecz w przypadku broni palnej, to statystyki postaci, czyli szybkość i siła. One ulepszanie nie dają żadnego efektu, a przynajmniej ja nie zauważyłem. Jednakże wiadomo, jeżeli chce się grać pod jak najwyższe punkty, no to zwiększanie zdrowia bazy może się aż tak nie przydać, bo i tak przeciwnicy nie będą podchodzić do naszej bazy, żeby ją zniszczyć. Dlatego, nie wiem, jak chcecie, możecie poulepszać, żeby, nie wiem, czuć się bezpieczniej. Chociaż, no właśnie, ja ulepszałem i wydaje mi się, że to nie ma <laughs> różnicy ani w szybkości. Szybkość nie zwiększa nam szybkości regeneracji, a siła nie zwiększa w żaden sposób naszych obrażeń. Raczej nieopłacalne. W ten sposób powinniście przejść grę na właśnie sposób broni palnej. No dla łatwizny można by jeszcze bardziej sobie rozszerzyć to okno, ale już trudno. No i proszę was bardzo, no po prostu se przeszedłem to. Drugi sposób na przejście tej gry, czyli korzystanie ze strzał i łuku. Wydaje mi się osobiście, że ten sposób jest najtrudniejszy, ponieważ podczas próbowania przejścia gry z samymi strzałami niestety przegrałem w pewnym momencie. I było to spowodowane tym, że kupiłem zwyczajnie złą rzecz w złym czasie i trochę w zły sposób korzystałem z tego łuku. Wydaje mi się, że powinna być przedstawiona podczas tego poradnika dokładnie ta scena, w której przegrałem i co zrobiłem, aby tego uniknąć. W przypadku sposobu przechodzenia strzałami, bardzo podobna rzecz co w broni palnej, czyli kupowanie po prostu tej samej broni, tym razem do samego końca. Ostatnie ulepszenie, pięciokrotna strzała zadająca po 3 obrażenia. Bardzo dobra broń, bardzo opłacalna. Jeśli chodzi o efekty, to tak samo jak w broni palnej, dolny rząd bardzo dobry, a górny rząd daje tak naprawdę jeszcze mniej. I jeszcze bardziej pokazuje, że może nam kompletnie zniszczyć naszą postać. Tak naprawdę po kupnie pierwszego ulepszenia te strzały zazwyczaj nie dolatują do drugiego wroga, więc pojedynczy piercing bardzo rzadko może się przydawać, jeżeli w ogóle. A w ogóle bouncing, czyli drugie ulepszenie, sprawia, że nasze strzały robią mniej. Więc jeżeli ktoś chce ulepszyć już te rzeczy, powinien zastanowić się najpierw nad ulepszeniem bazy, żeby mieć ten zapas punktów, aby co drugi dzień już przejść do tych innych, lepszych ulepszeń. Jak chodzi o ostatnie ulepszenie efektu z górnego rzędu, jest ono w porządku. Nie powinno zaszkodzić, może powinno trochę pomóc.
Trzecią rzeczą, na której właśnie powinno się skupić, a jest ona tak na dobrą sprawę dosyć na tym samym mniej więcej poziomie ważności co górny rząd specjalnych efektów, czyli zwyczajnie baza i ulepszenia do bazy. Ponieważ w pewnej chwili nasz łuk zwyczajnie za mało zadaje obrażeń, żeby wybronić się przed wszystkimi wrogami. No i dlatego jest nieuniknione, że stracimy trochę zdrowia podczas próby przejścia. Niestety. Jeżeli ktoś miałby duży problem z tym, polecam kupować specjalne bronie, czyli granaty pod spacją. W najgorszych momentach powinny się trochę przydać. No i jest to właśnie najgorszy niestety sposób. Jeżeli chodzi o ulepszenia samej postaci, no tak samo jak w broni palnej nie dają one nic, więc powodzenia w <laughs> przejściu tym sposobem. Mimo wszystko jest to możliwe. Ale mi dużo dało, kurna, ten dynamit, no. Gość se rzucił i tyle. Dobra. Jest. <laughs> Udało się. Z o wiele mniejszym wynikiem. Trzeci sposób, który jest właściwie chyba najtrudniejszy, przynajmniej na początku, ale jednocześnie jest on najlepszy i dzięki niemu możemy zdobyć najwięcej punktów, czyli korzystanie z broni rzucanej. Tak jak w przypadku dwóch poprzednich broni, choć no broni palnej już nie do końca, ale z strzałami tak samo, kupujemy ulepszenia do tej broni do samego końca. Na ostatnim poziomie rzucamy ogromnymi, piorunowymi włóczniami. Także to będzie priorytet, żeby kupować właśnie tą broń tylko znowu do samego końca. Jako drugą rzecz, na której powinniśmy się skupić, to są specjalne efekty i tym razem, w przeciwieństwie do strzał i broni palnej, wszystkie te efekty są przydatne zarówno z górnego, jak i dolnego rzędu. Sam się zdziwiłem, jak zobaczyłem, jaki efekt daje wykupienie odbijanych strzał. To jest po prostu zbyt potężne, ale dzięki temu mogłoby się wydawać, że będzie to niemożliwe, żeby przejść tą grę właśnie z samą bronią rzucaną, a jednak okazuje się, że to ulepszenie jest praktycznie wygrywające caluteńką grę. Dlatego warto kupować oba rodzaje efektów. Jak chodzi o statystyki postaci, czyli szybkość i moc, w przypadku broni rzucanej w końcu daje jakieś efekty. Przy czym wydaje mi się, że jeżeli chodzi o szybkość, nie widziałem za dużych efektów powyżej 5. poziomu.
I tak samo w przypadku mocy. Powyżej piątego poziomu wydaje mi się, że nawet się nie opłaca wykupywać, ponieważ rzucając w górną stronę ekranu, bo uwaga, w przypadku broni rzucanej można rzucić w dwa sposoby, albo celując w górę ekranu, albo w dół. Jeżeli rzucamy w górę ekranu, co się bardziej opłaca, to już na czwartym albo piątym poziomie nasza postać strzela do praktycznie końca ekranu, a przy maksymalnym naładowaniu to w ogóle znika gdzieś w siną dal. Dlatego nie jest to aż tak istotne, żeby powyżej tego poziomu tą postać ulepszać. No i na końcu wiadomo, można trochę poulepszać bazę, jednakże sądzę, że można by zaoszczędzić te punkty chociażby na broń specjalną pod spacją, ponieważ ulepszanie bazy nie dadzą nam nic, jeżeli w ogóle wrogowie nie będą do nas podchodzić, a z bronią rzucaną będzie taka sytuacja, że rzadko w ogóle będą w stanie do nas podejść. No to za pomocą tej broni pod spacją można jeszcze bardziej się dzięki temu uchronić i może zaoszczędzić nawet punkty na końcowy wynik. Chyba że więcej punktów daje już ulepszenie tej bazy, żeby, nie wiem, mieć więcej punktów zdrowia bazy i w ten sposób więcej uchronić. Nie testowałem tego, więc nie wiem, jakie to ma odniesienie dla punktów. W każdym razie ten poradnik był tylko, żeby pokazać, jak po prostu przejść tę grę na te trzy sposoby. No a teraz tutaj macie całą tabeleczkę, co kupowałem w dane dni. Wydaje mi się, że będzie ona przydatna dla osób, które miały problem, żeby nawet z tymi wszystkimi podpowiedziami i tak nie da sobie rady. Mam nadzieję, że ten poradnik wam pomógł. Gra ostatecznie okazało się, że jest dosyć banalna. Wydaje mi się, że jeżeli ktoś nie wiedział wcześniej, jak do niej podejść, to teraz może mieć podobne zdania. Ale powiem tak, satysfakcja z jej przejścia, przynajmniej w moim wypadku, była bardzo spora, kiedy tak naprawdę pierwszy raz w dzieciństwie próbowałem ją przejść, nie udało mi się. Drugi raz po 15 latach również się nie udało, ale postanowiłem się spiąć, wymyśleć i udało się. Na razie. Na dobrą sprawę kluczem do sukcesu przy graniu w każdą grę jest kupowanie jednego konkretnego rodzaju broni i efektów. Przy czym efekty te górnego poziomu nie widać za bardzo efekty na broniach innych niż tej podstawowej, czyli na łuku i na strzelbie mało widać. 1 187 539 punktów. Najwięcej.